Siemaneczko, z tej strony Wazzi, a w dzisiejszym odcinku omówię Wam i pokażę tutaj, jak wykonać wszystkie zadania festiwalu Fortnite Wojna o Szlam. Jak widzicie, do odblokowania mamy gitarę, gitara prowadząca zero na siedem i aby ją odblokować, musimy wykonać siedem specyficznych zadań. Pierwsze zadanie polega na aktywowaniu przestera w utworze Streets of Ignite, czyli to jest ta specjalna ścieżka dźwiękowa z żółwi ninja, czyli używacie tego takiego dopalacza na podwójne, poczwórne punkty, nie? Big Boy, dobrze mówię? Tam chyba cztery razy był mnożnik.
E, No, nie, raz dwa.
Razy dwa. No to razy dwa punkty.
Generalnie.
Po prostu to jest spacja prawdopodobnie, w zależności czy tam gracie na padzie, czy na klawiaturze, to już wszystko zależy od tego. To jest ten dopalacz na mnożnik punktowy. Następne zadanie, wykonaj zadania dnia sceny głównej podczas wojny o szlam, polega na wykonywaniu zadań dziennych. Tutaj macie coś takiego, wykonaj jedno zadanie dnia, dwa zadania dnia, trzy zadania dnia. No i po prostu w, yy, na scenie festiwalu Fortnite tam macie losowe utwory. No i z tych losowych utworów musicie wykonać dziesięć razy zadanie dzienne.
Więc tu będziemy zmieniać, do- na, na scenę wracać.
Jesteśmy tutaj w festiwalu. Ja sobie wybrałem instrument prowadzący. No i mamy powybierany tutaj w konsoli Streets of Ignite i oczywiście e, traki dnia, czyli utwory, które są tutaj wyróżnione.
Na to zadanie miałeś dzienne, tak?
Macie taki zegareczek wyróżnione. No i przechodzimy do grania.
Any way you slice it, turtles move so speedy. Oh yeah, that team you know so well.
Czemu to jest takie długie?
Yeah, heroes in a half shell.
Jeśli również chcesz się pochwalić swoimi zakupami tak jak inni, nie zapomnij wrzucić screena wraz ze swoimi zakupami przy użyciu kodu WazziGaming na naszym Discordzie Wazzilandia. Trzecie zadanie, tutaj takie z trudniejszych, polega na zdobyciu gwiazdek zespołu grając wyróżnione utwory. Tutaj będzie się trzeba postarać, tak więc jak macie fajną ekipę, ogarniacie ten festiwal, no to polecam Wam wykonać to w fajnym składzie. No i trzeba wykonać dwadzieścia gwiazdek po prostu za każdy tam utwór, w zależności jaki będzie poziom tego wykonania, otrzymacie tyle gwiazdek.
Ciekawy jestem, czy ten Streets of Ignite ma prawa autorskie. No sprawdzimy.
A jakie tu, jakie tu się przyciski klikało?
Nie mam pojęcia. A to, z- to wyświetli ci, bo napisane jest.
No ja mam na padzie lewo, prawo, X i B.
Masz. Ja mam A S i dwa przyciski myszy. Tak mi jest wygodnie.
D, F, J, K.
Let's go. Yo, we won't be beat for mutant ninjas in N Y C. Yeah, it ain't no feat. From the sewer to the street. Let's go. We're trained to fight. Any evil's gonna pay the price. We got a top class team so tight, right? You know we bros for life. Stay up, down to fight. Hit the kick power like dynamite.
O, ruszyłem turbo.
We're inbound, gonna ride tonight.
No i pierwsza gwiazdka, jeszcze tylko y, dziewiętnaście.
Roll across the floor, then we out of sight. That's what we do. Four bros right by, gon' slide on through. This ninjutsu, there's nothing you could try to do. It's full send, don't test these ninja moves. Green, half shell crew, we got no time to lose, can't do. Face masked up in the avenue, these high flying dudes surf slide to move. Shells up, now you crack spinning.
Druga.
Lord Pat, no Matt, we winning. Cool master lead the way. Enemy stacked up for defeat again. We got half shells in the beat to fly. Wait for nobody but the peace of God. Go ninja, we save the day. Fight the Foot Clan, then we break away.
Trzecia.
Come on, cowbunga. We hit like lightning, out of sight like thunder. Outnumbered, but still on top until the streets are safe. We won't stop.
Akurat całkiem easy jest na tym instrumencie prowadzącym.
Let's go. Yo, we won't be beat for mutant ninjas in N Y C.
To jest najłatwiejszy, reszta jest trudniejsza.
Yeah, it ain't no feat.
Pocieszyłeś mnie.
From the sewer to the street.
<laughs> Najłatwiejszy na sam początek.
Let's go.
Nie no, perkusja, perkusja jest łatwa.
Train to fight, any evil's gonna pay the price. We got a top class team so tight, right?
A, bo wy na łatwym gracie, no tak, zapomniałem.
Leo, Ralph, Donnie, and Mike came in
<laughs>
No i prawidłowo o to chodzi.
full deep serving up. Now they all are showing love.
No.
Leo's like our leader, fact. Donnie is a brainiac.
Ale na bossie też jest łatwo.
Slice, yikes. Both slices, mine slice kites.
A nie, jest chyba bas najłatwiejszy.
We take flight, you can't find the time zone.
Dobra, pomyliłem się.
Four guys fight, got the vibe wrong. Heroes in the half shell. Yo, you best get ready.
O, pięć gwiazdek jest.
Time to defeat Shredder. Bebop and rock steady. From the sewer up to the tower, we cause mayhem, turtle power.
O, cztery razy jednak mnożnik.
We rock shells for life on the rooftop.
No bo jak masz większy mnożnik, no to się zwiększa.
Yeah, we rule the night. Let's go.
Jak masz dwa, razy dwa, to będziesz miał razy cztery.
Let's go. Yo, we won't be beat for mutant ninjas in N Y C. Yeah, it ain't no feat.
O.
From the sewer to the street. Let's go. We're trained to fight. Any evil's gonna pay the price. We got a top class team so tight, right? Yeah, you know we bros for life. Cowabunga is the anthem. Ninjutsu is the way. How did we get so handsome? Turtles here to stay. Laid back and cheesy. Saucy living easy. Any way you slice it, turtles move so speedy. Oh yeah, that team you know so well. Yeah, heroes in a half shell.
Mm.
O, całkiem spoko. Zobaczymy, jak będzie na kolejnym instrumencie.
Szkoda, że nie dali.
Od tego odcinka, aby wynagrodzić aktywne osoby, które komentują regularnie moje filmy, będą lądowały wasze trzy ostatnie komentarze wybrane przeze mnie albo po prostu przez was, te, które będą miały największą ilość łapek pod nimi. Pozostałe zadania polegają na wykonaniu Streets of Ignite na basie. Następne to jest wykonanie na instrumencie prowadzącym, na perkusji oraz na wokalu. No i to by było tyle zadań. Przechodzimy do gry. Oczywiście ścieżka dźwiękowa, prawa autorskie. No, będzie troszeczkę wymutowane, no ale pokażę mniej więcej, o co chodzi.
Po prostu będziemy zmieniać na, na scenę wracać.
Okej, już głos
Jesteśmy tutaj w festiwalu. Ja sobie wybrałem instrument prowadzący, no i mamy powybierany tutaj w konsoli Streets of Ignite i oczywiście e, traki dnia, czyli utwory, które są tutaj wyróżnione.
Na to zadanie dzienne, tak?
Macie taki zegareczek wyróżnione. No i przechodzimy do grania.
Jej. Cudownie.
Ciekawy jestem, czy ten Streets of Ignite ma prawa autorskie. No sprawdzimy.
A jakie tu, jakie tu się przyciski klikało?
Nie mam pojęcia. A to, to wyświetli ci, bo napisane jest.
No ja mam na padzie lewo, prawo, X i B.
Masz. Ja mam A S i dwa przyciski myszy. Tak mi jest wygodnie.
D, F, J, K.
Let's go. Yo, we won't be beat for mutant ninjas in N Y C. Yeah, it ain't no feat. From the sewer to the street. Let's go. We're trained to fight. Any evil's gonna pay the price. We got a top class team so tight, right? Yeah. You know we bros for life. Stay up, down to fight. Hit the kick power like dynamite.
A, użyłem turbo.
We're inbound, gonna ride tonight.
No i pierwsza gwiazdka, jeszcze tylko yy, dziewiętnaście.
Roll across the floor, then we out of sight. That's what we do. Four bros right by, gon' slide on through. This ninjutsu, there's nothing you could try to do. It's full send, don't test these ninja moves. Green, half shell crew, we got no time to lose, can't do. Face masked up in the avenue, these high flying dudes surf slide to move. Shells up, now you crack spinning.
Druga.
Lord Pat, no mat, we winning. Cool master lead the way. Enemy stacked up for defeat again. We got half shells and the beats to fly. Wait for nobody but the peace of God. Go ninja, we save the day. Fight the Foot Clan, then we break away.
Trzecia.
Come on, cowbunga. We hit like lightning, out of sight like thunder. Outnumbered, but still on top. Until the streets are safe, we won't stop.
Akurat całkiem easy jest na tym instrumencie prowadzącym.
Let's go. Yo, we won't be beat for
To jest najłatwiejszy, reszta są trudniejsza.
Pocieszyłeś mnie. <laughs> Najłatwiejszy na sam początek.
Nie no, perkusja, perkusja jest łatwa.
We got a top class team so tight, right?
A, bo wy na łatwym gracie, no tak, zapomniałem.
Leo, Ralph, Donnie, and Mike came in full deep serving up.
No i prawidłowo o to chodzi.
No.
Now they all are showing love. Leo's like our leader, fact. Donnie is a brainiac.
Ale na bossie też jest łatwo.
Slice, yikes. Both slices, mine size kites.
A nie, jest chyba Bac najłatwiejszy.
We take flight, you can't find the time zone.
Dobra, pomyliłem się.
Four guys fight, got the vibe wrong. Heroes in the half shell. Yo, you best get ready.
O pięć gwiazdek jest.
Time to defeat Shredder. Bebop and rock steady. From the sewer up to the tower, we cause mayhem, turtle power.
O, cztery razy jednak mnożnik.
We rock shells for life on the rooftop.
No bo jak masz większy mnożnik, no to się zwiększa.
Yeah, we rule the night. Let's go.
Jak masz dwa, razy dwa, to będziesz miał razy cztery.
Let's go. Yo, we won't be beat for mutant ninjas in N Y C. Yeah, it ain't no feat.
O,
From the sewer to the street. Let's go. We're trained to fight. Any evil's gonna pay the price. We got a top class team so tight, right? Yeah, you know we bros for life. Cowabunga is the anthem. Ninjutsu is the way. How did we get so handsome? Turtles here to stay. Lay back and cheesy. Saucy living easy. Any way you slice it, turtles move so speedy. Oh yeah, that team you know so well. Yeah, heroes in a half shell.
Mm.
o, całkiem spoko. Zobaczymy, jak będzie na kolejnym instrumencie.
Mm, tylko, że nie dali.
Jeśli filmik Wam się podobał, nie zapomnijcie o tym, aby zostawić lajka, komentarz pod filmem, subskrypcję z dzwonem oraz o dołączeniu do naszego Discorda. Link znajduje się na stronie głównej Wazzigaming. A jeśli chciałbyś wesprzeć moją twórczość, zapraszam do skorzystania z mojego kodu twórcy WazziGaming w sklepie. Hej!